Piotr Osuszkiewicz, dyplomowany polski artysta mieszkający w Brukseli od czasów ukończenia studiów w Poznaniu. Wystawia swoje prace przy Chaussée de Gand w Brukseli. Wernisaż odbędzie się 29 października. Ekspozycja nosi tytuł La mystérieuse mémoire moléculaire, tajemnicza pamięć molekularna, o której jest coraz więcej rozważań zarówno w dziedzinie nauki, jak i w świecie sztuki. Wystawie sprzyja okres, w którym czcimy pamięć umarłych i rozważamy temat śmierci.